Witam. W dzisiejszym odcinku przedstawię sylwetkę jednego z najlepszych zawodników M M A w Polsce, wirtuoza tego sportu, jak i człowieka, który wypromował tę dyscyplinę nad Wisłą. A osiągnął to bez skandali, bez mediów społecznościowych, afer. Legenda wszystkich fanów M M A w Polsce. Mamed Khalidov. Mamed urodził się w Czeczenii, dokładnie w Groznym, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Jego dzieciństwo przebiegało spokojnie do czasu rozpętania się wojny czeczeńsko-rosyjskiej. Do Polski trafił, by studiować. W powojennym Groznym nie było na to warunków. Mamed przybył do Wrocławia, gdzie ukończył kurs językowy, a następnie wyjechał, by rozpocząć studia w kierunku administracji i zarządzania na Uniwersytecie w Lo-, Olsztynie. I to właśnie Olsztyn stanie się jego domem w Polsce. To tu Mamed zacznie swoją przygodę z M M A. Choć Mamed miał już za sobą treningi karate w Czeczenii, w Olsztynie za sprawą treningów boksu oraz taekwondo, zapasów, a później ostatecznie samego M M A, które wtedy raczkowało w Polsce, stanie się pełnoprawnym zawodnikiem M M A, reprezentującym znakomity klub Arachion Olsztyn. Mamed po zaledwie dwóch latach treningu zdobył amatorskie Mistrzostwo Polski w dwóch kategoriach. Mamed debiut w M M A zaliczył w dwa tysiące szóstym roku, a jego osiągnięcia sportowe to dwa tysiące szósty rok Międzynarodowy Mistrz Polski Full Contact w kategorii osiemdziesiąt pięć kilo. dwa tysiące siódmy Międzynarodowy Mistrz Polski Full Contact kategoria dziewięćdziesiąt kilo. Od dwa tysiące dziewiątego roku do dwa tysiące jedenastego Międzynarodowy Mistrz K S W w wadze półciężkiej w kategorii do dziewięćdziesięciu pięciu kilo. dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące osiemnastego Międzynarodowy Mistrz K S W w wadze średniej z limitem do osiemdziesięciu czterech kilo. Od dwa tysiące dwudziestego te miano dzierży do dziś Międzynarodowy Mistrz K S W w wadze średniej z limitem osiemdziesiąt cztery kilo. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym Mamed otrzymał Heraklesa w kategorii Knockout Roku dwa tysiące dwudziestego. Knockout ten został dokonany na Scotcie Askamie. Bilans walk Mameda w M M A to czterdzieści cztery walki, trzydzieści pięć wygranych, siedem porażek, dwa remisy. Mamed to jest zawodnik nieszablonowy, bazujący głównie na swym wrodzonym talencie do walki, na swojej eksplozywności, wyczuciu i bardzo dużym repertuarze akcji zarówno w stójce, jak i technik kończących w parterze. Ten miks daje nam tutaj zawodnika kompletnego. Powiedziałbym nawet światowy top w swoim prime. Choć Mamed nigdy nie sprawdził się w U F C, jestem przekonany, że gdyby tam trafił, będąc w swojej najlepszej dyspozycji, myślę, że tą topową piątkę w swojej kategorii wagowej bez problemu by osiągnął.
Szkoda, że nigdy tego nie było nam dane zobaczyć. Na koniec naszego filmu, na koniec filmu stwórzmy sobie taką wirtualną kartę zawodnika. Weźmy sobie pięć cech, które powinien posiadać każdy dobry fighter i oceńmy je od jeden do stu punktami. Numer jeden to siła ciosu. Przyznałbym tu Mamedowi osiemdziesiąt punktów. Mamed nie jest najsilniejszym puncherem, bazuje raczej na celności i timingu. Numer dwa to kondycja. Tu przyznałbym Mamedowi dziewięćdziesiąt. Nie zauważam żadnych braków pod tym względem u Mameda. Mamed jest zawsze świetnie przygotowany kondycyjnie do swoich walk. Czasem zdarzy mu się, że go przytka, ale zdarza się to większości fighterów. Numer trzy to kreatywność. Myślę, że to najmocniejszy punkt Mameda. Przyznałbym mu tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć punktów. Mamed jest mistrzem po prostu kreatywnej walki, przejścia z walki w stójce do walki w parterze. Jego repertuar skończeń to jest po prostu poezja tego sportu. Numer cztery to psychika. Tu daję mu dziewięćdziesiąt pięć. Mamed nieraz miewa jakieś kryzysy w walce, tak jak było to podczas walki z Michałem Materlą, gdzie mierzył się ze swoim przyjacielem, czy podczas walki z Azizem Karaoglu. Jednak jak sam Mamed przyznał w jednym wywiadzie, kiedy wchodzi do klatki, coś przełącza się z nim i staje się zwierzęciem skierowanym tylko na walkę, więc Mamed jest zawsze nastawiony psychicznie na to, aby wygrać, aby skończyć, czy aby ubić swojego przeciwnika. Daję mu tutaj dziewięćdziesiąt pięć punktów. I piąty, ostatni punkt to determinacja. Tu przyznaję Mamedowi również dziewięćdziesiąt pięć punktów. Mamed jest zawsze zdeterminowany, aby wygrać swoją walkę, żeby zakończyć ją przed czasem. Nawet widać to na sytuacji z Tomkiem Narkunem, kiedy Mamed przegrał. On ciągle w nim to siedzi, on ciągle pragnie tego rewanżu. Taką samą sytuację mamy w walce z Scottem Askhamiem. Mamed po pierwszej przegranej był zdeterminowany do tego, żeby powtórzyć tą walkę, no i z jakim skutkiem wszyscy pamiętamy. Piękny knockout po prostu na Scotcie Askhamie. Podsumowywując, w nasz, na naszej liście Mamed uzyskał czterysta pięćdziesiąt dziewięć punktów. Umieszczamy go pod numerkiem jeden na naszej liście. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jeżeli zestawimy go z innymi polskimi fighterami. Na razie jest pierwszy. Ja kończę już swój film. Jeżeli Ci się podobało, zasubskrybuj, zostaw komentarz, kogo chciałbyś widzieć w następnym filmie, polajkuj. W ten sposób dasz mi motywację do tworzenia większej ilości filmów. Pozdrawiam.